Siema, niedziela, paskudna pogoda, wieje, leje, zimno. Połowa września, o tej porze roku jeszcze czasami się opalałem, a dzisiaj się ubrałem normalnie, jakby był listopad. Piszecie często w komentarzach: Nygus, jakieś fajniejsze samochody byś pokazał. Proszę bardzo, tutaj stoją praktycznie same M-Performance. A tutaj mamy E sześćdziesiąt M pięć, czyli silnik dziesięciocylindrowy, pięćset siedem koni. Piękne brzmienie silnika, rocznik dwa tysiące ósmy. Dosyć ładnie wygląda, chociaż tutaj zderzak za bardzo mi nie leży. Tutaj widać purchelka na tej listwie. Oczywiście automat i skóra w środku. Auto w środku zadbane. Rocznik dwa tysiące ósmy, przejechane dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Widać, że ten samochód był użytkowany, nie był traktowany jako typowy klasyk. dwieście sześćdziesiąt nalatane. Być może ktoś tutaj panewki już wymieniał, ponieważ były wadliwe w tych silnikach. Znawcy wiedzą, o co chodzi. Cena wywoławcza dwadzieścia pięć dziewięćset euro. Tak jak wspomniałem, rocznik dwa tysiące ósmy, pięćset siedem koni, przejechane dwieście sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Generalnie robi dobre wrażenie. Ta B M K dramatu nie ma. Lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Na chwileczkę przestało kropić, za to mocniej wieje. A Nygus z kamerką na placu szaleje. Zamiast leżeć w niedzielę przed telewizorem, przed chwileczką niedaleko byłem zobaczyć busika. Niestety nic z tego nie będzie. dwadzieścia sześć pięćset, rok szesnasty, dwa litry, automat, dwieście czterdzieści koni, pięćdziesiąt przejechane, M Performance, Harman Kardon, skóra, kamera, alusy dwudziestki. Ładnie wygląda. A tutaj mamy dwójeczkę z tego co widzę. O ile się nie mylę, wieje mi teraz prosto w paszczę.
Zaraz ktoś napisze, Nygus, w tym kapturze tak łazisz. dwadzieścia osiem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Rok piętnasty, trzy litry, trzysta dwadzieścia sześć koni, dziewięćdziesiąt przejechane. M Performance L E D Navi skóra Harman Kardon. W środku zadbana. Dosyć fajnie wygląda, trzy literki. Wchodzi Wam większa akcyza. M dwieście czterdzieści i. Ładne są te samochody. Szkoda, że mają tyle wadliwej elektroniki. Jestem ciekaw, kto dojdzie do ładu z tymi samochodami za kilka lat, jak zaczną się sypać. Jasna skóra, skrzynia automatyczna, trzydzieści dwa dziewięćset, rok siedemnasty, benzyna trzy litry, trzysta czterdzieści koni, czterdzieści pięć przejechane, nowy przegląd. Performance, skóra, kamera, nawigacja, do tego L E D y. Fajnie wygląda. Kolejna dwójeczka. Jakiś wysyp tych dwójeczek. A tutaj jakaś dziwna B M K, nawet nie wiem, co to jest. Teraz te B M-ki, te przody, to wszystko do siebie takie podobne. Kiedyś za mało lata z daleka wiedziałem, jaki model jedzie, a teraz ciężko poznać. dwadzieścia dziewięć dziewięćset, rok szesnasty, benzyna, automat trzy litry, trzysta dwadzieścia sześć koni, dziewięćdziesiąt jeden przejechane. Znowu M Performance, kamera, nawigacja, skóra. Na wypasie fura. Jestem ciekaw, jak długo to wszystko w tym samochodzie podziała. dwa trzy pięć i X-Drive. Kolor troszeczkę taki audikowy, jak z S-Line'a. Zobaczmy, co to jest. Oczywiście automat, skóra w środku, sprzedana. Na szczęście wcale mi się ten samochód za bardzo nie podoba. Czy on jest ładny? Nie wiem. Wolałbym chyba tego. Ta dosyć ładnie wygląda, też sprzedana. Ta też sprzedana. Jak widzicie, kartki za szybami, sprzedany. Tanie te samochody nie są, pomimo tego się sprzedają. Ktoś jednak kupuje B M-ki po trzydzieści, po czterdzieści tysięcy euro. Tutaj mamy Camaro. Zobaczmy sobie Camarusa. Powiem wam, raz w takim usiadłem, siedzi się fajnie, ale do tyłu kompletnie nic nie widać. Normalnie jak w czołgu jakimś. Zobaczmy w środku, oczywiście skóra, z tego co widzę automat dwadzieścia sześć pięćset, rok siedemnasty. trzy i pół litra, trzysta czterdzieści koni, osiemdziesiąt osiem przejechane, nowy przegląd.
Skóra, automat, Bose. Fajnie to wygląda, ale jak tym jeździć? Jak tutaj, słuchajcie, oglądasz się za siebie, nic nie widzisz, musisz polegać jedynie na kamerkach. Wygląda to fajnie, dosyć groźnie. Zobaczcie te przetłoczenia. Jakbyś się tak obudził na bani gdzieś przy drodze i by ci tak dojechał, można by narobić w gacie ze strachu. Zobaczmy, co jeszcze tutaj znajdziemy ciekawego. Prezentują się samochody dosyć ładnie, ale czy bym chciał takiego sprzęta? No nie wiem. Cena wywoławcza za tą B M W trzydzieści tysięcy, rok dziewiętnasty, benzyna, automat dwa litry, dwieście pięćdziesiąt koni, sześćdziesiąt dwa przejechane. M Performance, skóra, nawigacja. Z tego co słyszałem, te silniki są strasznie problematyczne. Piszcie w komentarzach, o ile ktoś się orientuje. Tak tylko słyszałem. Zależy, w którą stronę do Was mówię, czasami wieje mi prosto w paszczę, mnie przytyka. Ta ma fajny środek, taki pomarańczowy, pomarańczowo-brązowy. I ten kolor też jest dosyć ciekawy. B M K została sprzedana. Ciekaw jestem, ile kosztowała. Pewnie jakieś trzydzieści tysięcy albo i więcej. Tutaj mamy sprzęta za trzydzieści osiem pięćset. Rok osiemnasty, trzy litry, trzysta dwadzieścia sześć koni, sześćdziesiąt cztery przejechane, nowy przegląd. Gran Coupe, Performance L E D i kilka innych bajerów. W środku czerwona skóra. Na wypasie fura strasznie niska. Gdzie tutaj zaparkować? Zobaczcie. Krawężniki odpadają albo spoilery odpadają. Ciekaw, ciekaw jestem, ile taki spoilerek do takiej B M W kosztuje. Pewnie tani nie jest. Z pakietu M Performance. Jak to połamiesz, jesteś w ciemnej dupie. czterdzieści pięćset, rok dziewiętnasty, automat trzysta dwadzieścia sześć koni, trzy litry, sześćdziesiąt jeden przejechane, Performance, L E D, head-upy i inne bajery.
Oznaczenie czterdzieści, pojemność trzy litry. Kiedyś jak było dwa osiem, to było dwa osiem, a teraz wszystko takie przekombinowane. Nie wiem, po co tak robią. trzydzieści pięćset, rok szesnasty, benzyna, automat trzy litry, trzysta sześć koni, siedemdziesiąt siedem przejechane, nowy przegląd. cztery trzy pięć, Gran Coupe Performance, skóra i kilka innych bajerów. Lista wyposażenia naprawdę jest długa w tych samochodach. Im więcej na pokładzie, tym więcej do naprawy. Ja wychodzę z takiego założenia. Piszcie w komentarzach, co wy, co wy o tym myślicie. Znowu mówię pod wiatr. Pewnie młodzi są zafascynowani tymi samochodami, ponieważ oni lubią laptopy, lubią jakieś telefony skomplikowane, gierki i inne bajery. Rozpraszacze uwagi, jak ja to nazywam. Ja jestem jeszcze starej generacji. Mi wiele do szczęścia nie potrzeba. Silnik, hamulce, kierownica. Nawet rzadko używam klimatyzacji w samochodzie. Nie musi być koniecznie. dwadzieścia pięć pięćset, rok czternasty, automat trzy litry, trzysta sześć koni, sto sześćdziesiąt pięć przejechane, przegląd nowy, X-Drive Performance, nawigacja, head-up, kamera. W białym nawet fajnie wygląda i ta ma troszeczkę tutaj więcej miejsca pod zderzakiem, a ta tutaj została już sprzedana. Ładne aluski tutaj miała. Czy coś jeszcze tutaj zostało na sprzedaż? Tutaj stoi Accord w bardzo ładnym stanie. Widać zarejestrowany, czyli kogoś prywatnego. Takich samochodów tutaj w Niemczech ludzie już nie chcą sprzedawać. Tego Forda mieliście kiedyś na filmikach. No i kilka miniaczy. Jakiś Mercedes. Zobaczmy sobie tego Mercedesa, ponieważ go nie widziałem. Ile ten sprzęcior kosztuje? G L C trzysta, napęd na cztery, trzydzieści cztery siedemset, rok osiemnasty, benzyna, automat, dwa litry, dwieście czterdzieści koni, dziewięćdziesiąt jeden przejechane. A M G, skóra, panorama i do tego ledy, czyli nie ma biedy.
Ładnie się prezentuje, dwulitrówka, oznaczenie trzysta. Mercedes też już zaczyna kombinować z tymi oznaczeniami. Wkurza mnie to, ponieważ czasami nie ma w ogóle emblematów albo emblematy są nie wiadomo skąd wzięte, nie wiadomo jaki silnik pod spodem, pod maską się kryje. Wymieszane normalnie kogiel mogiel. Ale tutaj jest dwulitróweczka, także mieścicie się jeszcze w niższej akcyzie. Oponki też ma ładne. Dobra, wystarczy tego naprawdę, pogoda jest do dupy. Spadam do chaty na ciepłą herbatkę.